Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. O świętym Michale nigdy dosyć. Cieszymy się z kolejnej pozycji poświęconej księciu Wojska Niebieskiego. Autorem tej książki jest nasz współbrat ksiądz Krzysztof Pelc. Także pisze na łamach czasopisma Któż jak Bóg i redaguje portal internetowy michalici kropka p l. Tytuł jego książki O Michale Niebieski Starosto i podtytuł Medytacje o świętym Michale Archaniele i aniołach. trzydzieści znakomitych tekstów. Ksiądz Krzysztof pisze między innymi o aniołach opiekunat wspólnot, o walce na niebie i Michale Archaniele, o Bazylice Niebiańskiej na Gargano, o wojsku w białych szatach, o świętym Michale Archaniele, który wprowadza duszę z czyśćca do nieba, o Matce Bożej Królowej Aniołów, o serafinach głoszących świętość Boga, o tym, jak aniołowie adorują i o drabinie pełnej aniołów. trzydzieści rozważań na każdy dzień miesiąca. Ich lektura pomoże w nawiązaniu głębszej więzi z wojskiem anielskim, a nade wszystko z ich generałem, świętym Michałem Archaniołem. Zapraszamy do lektury. Czasopismo Któż jak Bóg można nabyć w naszym sklepie internetowym, podobnie jak tą książkę. Święty Michale, czuwaj nad nami.